Używanie środków pirotechnicznych jest prawem zakazane. Wzywa się protestujących do natychmiastowego zaprzestania działań naruszających porządek prawny. Wobec osób niestosujących się do wydawanych na podstawie prawa poleceń zostaną wyciągnięte surowe konsekwencje.
Uwaga! Tu policja. Prosimy o nieblokowanie i natychmiastowe zejście z jezdni i udanie się na chodniki. Prosimy osoby zebrane w tym miejscu o zachowanie zgodne z prawem i jego opuszczenie. Naruszając przepisy porządkowe, narażasz się na odpowiedzialność karną.
W takiej obstawie jeszcze nie byłem. I nie wiem, co ze sobą mam zrobić.
Uwaga! Tu policja. Na podstawie przepisów prawa wzywa się osoby zebrane w tym miejscu do zachowania zgodnego z prawem oraz opuszczenia tego miejsca. W przypadku niepodporządkowania się poleceniom wydanym przez policję zostaną użyte prawem przewidziane środki przymusu bezpośredniego. Uprzedzam, że policja nie ponosi odpowiedzialności materialnej za szkody powstałe w mieniu w wyniku użycia środków przymusu bezpośredniego. Wzywa się do opuszczenia miejsca działań policji osoby postronne.